Dobra. A widzowie, nowy dzionek, trzeba iść do pra- A nie, dzisiaj widzowie niedziela. I, nie, i jednak mi się pomyliło. Zobaczymy, zobaczymy, co tam dzisiaj będzie na Baniowicach. E, może mm, coś fajnego. Ej, remont stadionu był Iskry, co się stało?
Otworzenie stadionu.
No widzicie? Ja w ogóle was zapraszam do sklepu.
Już jest otwarcie Iskry Baniowic.
O!
Idziemy, ty.
Dobrze, to ja bym chciał kupić tak o, tą koszulkę.
Chcecie?
Yy, I tak o, tą koszulkę. Spod, yy, spodenki.
Ja nic nie widzę.
A, to sorry. To czekaj, tu wyrzucę. Dam to, to i to. Chcę kupić.
To będą trzy złota.
Ile to będzie? Jeden, dwa, trzy. A, i jeszcze osi
Dziękuję. Do
E!
poproszę.
Oszy, to będą to jeszcze jedno złoto.
A, to pan daj on.
Do widzenia.
E, co, a co to jest?
A, ale nie dostałem osi.
Co?
No bo Oszy ma pan tu.
Maska Iskry Baniowic?
A, dobrze, przepraszam.
No bo jest maska
Gdzie są?
Ej, zabrał!
kibica.
A nie, dobra, nie. Dobra, dziękuję, do widzenia.
No mamy wyjazdowe. Jest czapka F C B, jest cza, y, czapka Iskry Baniowic?
Czapka? Nie, jest, jest maska. To są maski.
Maska, dobra, to, to wezmę, wezmę. E, to wszystko jeszcze do tego Osi.
To wszystko?
To wszystko.
No to będą trzy złoto.
A można jeszcze Osi?
No to to cztery.
Dobrze. Tu, e, a proszę pana, kiedy jest najbliższy mecz Iskry?
Mm, dzisiaj o dwudziestej czterdzieści pięć.
O, to trzeba pójść.
O, dobra. Ja bym chciał poprosić ten bidon i ten, ten, tą czapkę iskry.
To ja...
Tego sklepu może będzie otwarty. Otwarty do dwunastej. Dzień dobry, idealnie przyszłem, nie?
O, no, dzień dobry.
Dobra, tak na mecz. Tutaj to wszystko.
No wie pan właśnie, mogę nawet panu ulotkę dać. Dzisiaj jest mecz.
O. O. Lotka, o tutaj. O, Iskra z kim gra?
Dzisiaj Iskra jeszcze, jeszcze nie dotarło do mnie.
A, dobrze. Czyli to jedzonko, jeszcze tutaj jakieś arbuzy do domu. O, naprawdę bardzo duże zakupy.
Mhm.
A. Dobra, czyli to wszystko.
Już ciasto.
Ma, mam, mam, mam aplikację pana sklepu.
Ciasto.
Mam, pa, mam aplikację pana sklepu.
O, to zaraz będzie obniżka. Uuu, dobrze.
Proszę. Ym, a, ym, a można jeszcze, a u pana można zamówić hot doga?
To już liczę. To będzie jeden, dwa, trzy.
Hot doga. E, nie, mam tylko zupkę chińską jeszcze.
O, bardzo poproszę.
O, proszę.
Dobrze, dziękuję.
No to za to wszystko będą dwa złote z aplikacją. E, dałem po- a dobra, niech pan ma w gratisie.
A, y, a można zapłacić trzy, bo nie aktualnie dwa. E, zresztą może być?
No to trzy, to trzy, to trzy. Dziękuję.
Reszta, reszta jeszcze, proszę pana.
A pan mi dał dwa.
A, dobra, dobra, to teraz ja.
No i reszta.
No i bardzo dziękuję, do widzenia.
Dobrze, ja na chwilę zamykam, bo idę do, do Maka.
Dobra, pójdę też widzowie do Maka. Albo dobra, nie, ja widzę szybko, otw otw yy, szybko otworzę Biedronkę, bo naprawdę tam... A wejdę do tego, wejdę do tego domu. Czemu ktoś napisał dom Matiego?
No już tak blisko. Szkoda, że McDonald's jest na drugim końcu Baniowic.
O, a może odwiedzę tego Mati, a zamknięte, a można, otw- można odwiedzić? Puk, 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 puk. Czy tam jest budowa? Sprawdźmy. A tam jest budowa, okej.
No już tak blisko do Maka.
O Jezu. Zapraszam do Biedronki, póki co. O, tu Lidl! E! Damiano! Halo!
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wie pan, ja do pana szłem od, ko- od drugiego końca Baniowic.
Aha, dobrze. To będzie może obniżka.
No, to jak już...
Poczekaj chwilę, to będzie e, cz- cztery z...
E, ale... E, bo tutaj są automaty, one są czynne, panie, panie Danielson, tutaj można płacić samoobsługowo, niech pan zobaczy, to są automaty.
E, pan musi tu zamówić, a, e, a trzeba dać pieniądze przy kasie.
Dobrze. On to widzowie...
Dobrze, do widzenia.
Bo nie, nie, zamknięte, dobra, to nie, to ja poproszę tutaj zamówię. E, takie bardzo, bo jestem bardzo głodny. E, dwa burgery, jedno cheeseburger, a drugi...
Tylko że mamy... Mm, nie mamy dwóch burgerów.
Ej, cięcie, ja zapomniałem wyłączyć czata.
Ja.
Ej, a jak się nazywają burgery?
Dobra, powiem, że po prostu to był misklik, napiszę.
Daj chleb, chleb, chleb.
Aha, to, to jest chleb?
Napiszę, że tam Matix budował.
Wanio, musisz to wyciąć.
No wytnę, ale nie wszystko, po prostu napiszę później, że sorry tam, że tam było widać, na przykład, że Matix, po prostu napiszę, że Matix buduje swój domek, nie? Dobra, nieważne. E, dobrze.
Dobra, ej, Wanio, ty zamów pięć frytek. Yy,
Nie, nie, zobaczę, zobaczę. Dobra, e, dzień dobry, ja poproszę pięć frytek, tak bardzo, bardzo, bo dzisiaj jest mecz, co pan o Iskrze. Idzie pan na Iskrę?
yy, tak. Nawet mam bilecik już kupiony.
To ja poproszę tak o... O, ja też mam, e, a gdzie można kupić bilecik tak w ogóle?
Yy, no, tam w sklepie.
Ja.
Ja sprzedaję.
Dobrze, dobrze, dobrze. Okej, dobrze, dobrze, już tam. E, poproszę mm, trzy burgery, jeden Big Mac, drugi cheeseburger i...
Tylko że mamy tylko jeden y, burger.
Dobrze, to poproszę tego burgera. E, poproszę e, jeszcze fryteczki takie pyszne, e, kolkę i e, McFlurry i e, McNuggets.
No. Ojej, mamy, nie mamy McFlurry, bo się już nam wykończyło.
Dob- dobrze, to poproszę te nuggetsy.
A, no a ile pan chce?
dwadzieścia.
Dobrze.
Jestem bardzo głodny, proszę pana.
Dobrze, już panu daję. Mm. Pan poczeka chwilę.
Dobrze. Co za ten czas to ciastko zjem, bo na, przed makiem.
Dobra, to będzie, już mamy. To będzie, już panu to daję.
Tak.
Tutaj są te pieczone ziemniaczki, burger. Oj, przepraszam. Już panu da.
No nic nie jest. A, ja to wezmę.
Tutaj jest. I jeszcze są tutaj te te. Dobrze. I to będzie z pięć golda.
I ile to będzie?
Nie, przepraszam. To będzie...
A można diamentem zapłacić? Można dać diamentem.
No dobra, to niech będą trzy diamenty. Dobrze. Oj.
O, już jest dwudziesta trzydzieści, idę szybko na mecz.
Nie ma. A nie, dobrze jest, dobra. Dziękuję bardzo.
Nie, dwudziesta, dwudziesta.
Szybko, szybko! Szybko bilety kupić na mecz.
dwudziesta już jest.
Zjadłem, zjadłem tego maka.
dwudziesta już jest.
Zjadłem tego maka, trzeba szybko pójść kupić bilety na mecz, tam będzie tam tłum na tym stadionie, trzeba się spytać, czy można...
To u mnie w domu, u mnie w domu, szybko.
Szybko, szybko, nie, nie, nie u pana w domu, ja pójdę tam do Iskry, może będzie otwarty, otwarty. Iskra, Iskra, błagam.
Ale to ja sprzedaję. No ja nie wytrzymam.
No dobra, błagam. Google Maps sprawdzam. Do dwunastej, do dwudziestej piętnaście. Otwarty, mam jeszcze piętnaście minut na kupienie biletów, a tam będzie pewnie tłum w Iskrze. Dobra, szybko, szybko, szybko.
U mnie można kupić.
Szybko, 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 Iskra, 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 Iskra. Dzień dobry, dobry, dobry.
O, dzień dobry, chce pan kupić bilet?
Tak, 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 tak.
Eee, dwa diamenty.
Jest, dobra.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dobra, szybko trzeba zeskanować bilet. Dobra, ja przeszłem.
Dobra, trzeba zeskanować bilet. Pu, pu, pu. Dobra, ja przyszedłem.
Idziemy. Pi, pi, pi. Dobra. Witamy Państwa z tego stadionu pięknego na Baniowicach. Stara Starowianka dzisiaj się mierzy z y, Iskrą Baniowice. Naprawdę tutaj atmosfera jest niesamowita. Y, I
Nie wygra lepszy.
Niech wygra lepszy.
w ogóle tutaj Danielson i Matix dzisiaj się zmierzą. Miejmy nadzieję, że ten y, mecz zostanie zapamiętany. I uwaga, pierwszy gwizdek sędziego. Rozpoczynamy mecz! Już od razu! W pierwszej minucie wybita piłka z linii! Co tu się dzieje?
Teraz tutaj rusza. Mm, rusza stara starowianka. Wy, wyjął Matix. Jeszcze teraz rusza Iskra, Iskra, Iskra. Teraz tutaj i co? I piłka wybita. Jeszcze nie koniec. Mm, piłka. Nic z tego tutaj. To piłka jest cały czas przy y, bramce Iskrzy. Teraz tutaj to pięknie poszło. Ruszają!
Au!
Iskra! Iskra gol! jeden do zera dla Iskry Baniowic!
Ale uderzył! Proszę pana!
Jeszcze!
Uderzył mnie! Uderzył mnie!
Jeszcze!
Ale ty we mnie weszłeś! Chłopie, ty we mnie weszłeś!
Jeszcze! Jeszcze będzie V A R! Jeszcze będzie V A R decydował.
Uderzył mnie tu, proszę pana.
Sędziego, proszę państwa, nie ma gola dla Iskry Baniowic, był faul. Gramy dalej. Tutaj, tutaj pięknie. Stara owczanka, teraz tutaj rusza! Iskra jeden do zera!
Gol!
Mamy bramkę dla Iskry Baniowic, a bramkę strzela Matix. Co to jest za mecz? Tutaj widać, że kibice bardzo dopingują y, gospodarzy, ale teraz znowu Iskra! Iskra po głodna słupek! Jeszcze teraz wybroni się! Y, Starowczanka jeszcze teraz tutaj Iskra cały czas dominuje i gol! Mamy dwa do zera dla Iskry! Teraz chcę to odpowiedzieć. Słupek.
Mój.
Wyszła. Tu.
Słupek.
Wyszła.
Tutaj zrobi gracz Iskry. Matix! Matix to zaminuje kompletnie gol! Mamy trzy do zera dla Iskry Baniowic! Faul, faul na Matixie!
No faul, Mati.
Faul, faul, mówiłem, nie ma gola.
No faul!
Gdzie?
Ale chłopie, ty się wywalasz, mówisz ała i po chwili chodź tu, chodź tutaj.
Gdzie?
Matix ten. Ja mówię, wcześniej faul.
Ej, a zaczekajcie.
Teraz jeszcze tutaj rusza. Matix, tutaj pięknie Iskra. Zaraz tutaj pierwsza połowa dobiega końca, jeszcze ostatnia akcja. Ale tutaj to piłka wyszła na rożny. Teraz dlaczego tego nie kopał?
Narożny?
Koniec pierwszej... A nie, jeszcze grają, koniec pierwszej połowy. Koniec, mówię, koniec pierwszej połowy.
Koniec.
Piłkarze idą do szatni, a my zrobimy konferencję z zawodnikiem yy, Iskry.
Pójdziemy do szatni. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Konferencja prasowa meczu Iskra, yy, Stara Owczanka. Yy, co pan sądzi o dzisiejszej grze Iskry?
No, dzisiaj Iskra Baniowice tutaj dominuje, tak jakby, ale, ale też, y, ale też przeciwnicy też są nawet dobrzy, atakują bardzo dobrze.
Dobrze, dziękuję, do widzenia. Miłego.
Dzień dobry.
Zawodnik przed nami yy, Starej Owczanki. Naprawdę, co pan sądzi o dzisiejszej grze Owczanki?
Trochę słabo zagraliśmy, ale zaraz i tak może wygramy to. Spokojnie, pan będzie musiał siedzieć na tych trybunach i nam dopingować.
Tak, no naprawdę Iskra Baniowice zdominuje ten mecz, ale coś mi się wydaje, że macie też szansę. Dziękuję, do widzenia.
Dobrze, dobrze, piątka.
Udanego meczu.
Dziękuję, piątka.
Wracamy do... E, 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 proszę tutaj nie kopać piłki, bo wracamy do... Y, do tej drugiej połowy spotkania Iskra.
Zmiana połów, zmiana połów.
Zmiana połów, ej panowie. Wracamy do tego spotkania Iskra Owczanka. Gramy! Sędzia pokazuje na grę, teraz to już Owczanka chciała już zaatakować i tutaj, oj, tam nie wiem, czy nie było faulu na y, Matixie, teraz tutaj rusza zawodnik Iskry, wybija Matix.
Może pan komentator się odsunie.
Nie, tutaj komentuję, tutaj pokazuję.
Dziękuję panu.
Teraz tutaj pięknie wybita piłka na rzut.
No i wybił.
No, kto wybił?
Yy, wy...
Ja.
Tutaj nie wiadomo, co powiedział sędzia, ale teraz tutaj dlaczego on się wy... Dlaczego on się wycofał? Zawodnik yy... Owczanki nie ma gola!
Nie ma, nie ma, nie było, nie było!
Yy, piłka nie ma w siatce teraz. Matix zbyt bardzo już się yy, zdeterminował na gola. Gol!
trzy jeden, trzy jeden.
Ale jak to nie było gola niby?
Bo ja byłem na linii.
No bo przecież nie dotknęło siatki!
Ale Damian nie było, przecież Damian stał w siatce.
Ja byłem na linii.
Był na linii!
Na linii.
Mamy gola dla...
No, no przecież nawet nie powiedział! Ej,
No
Cicho.
Matix nie powiedział, że zaczął, on nie
eee.
Ej, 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 panowie!
ma.
Gracie. Tutaj.
Jest trzy jeden.
trzy jeden, trzy jeden dla Iskry, w sensie i...
Start! Dobra, gol.
Gol! cztery do jednego dla Iskry Baniowic. Iskra Baniowice demoluje dzisiaj u siebie y, Owczankę. I teraz, tam nie wiem, czy tam nie było faulu, ale teraz nie trafił w piłkę. Matix faul na Matixie, y, zdecydowany.
Gdzie? Gdzie?
Sędzia pokazuje na faul.
No odkuty.
I gol dla Iskry! I to już jest chyba ostatnia akcja meczu dla Owczanki, bo naprawdę...
No co?
No tak.
Co ty, Beniu, gadasz?
Co ty gadasz, chłopie? Jeszcze jest dwadzieścia minut, chłopie! Znaczy nie dwadzieścia minut, dziesięć.
Chłopie, tamta połowa była, tamta połowa była, chłopie, z trzy razy dłuższa.
Dobra, dobra, dobra. Przepraszam, pomyliło mi się. Jeszcze tutaj będą grać pięć do dwóch, pięć jeden, przepraszam, dla Iskry. Tam był free, nie wiem, sędzia tutaj musi zaraz sprawdzić.
Nie, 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 jest na linii, linia, o, teraz wyszło.
Ale nie, dla mnie tam, było, dla, dla mnie tam był, było pchanie. Ale zobaczymy, co powie zaraz sędzia. Sędzia chyba chce wrócić do tej akcji, gdzie był pchnięty Danielson, ale tutaj gol, ale jeszcze nie wiadomo. Trzeba sprawdzić to na warze.
E, sprawdź na waży, bo ja sam...
No przecież tam nie popchnął!
Jest gol dla Iskry.
No zostaw!
E, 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 panowie, żółta, żółta.
To jest pięć do dwóch.
pięć do dwóch dla Iskry, naprawdę Iskra demoluje i gol! pięć do trzech dla Iskry Baniowic. Tutaj słyszymy ten doping Iskra, Iskra Baniowice. Na tym
Jeszcze zostało dziesięć, e, czy piętnaście minut, bo już pewnie doliczę.
Ej, Dono, bił mnie.
piętnaście minut do końca i, i gol, nie! W ostatniej chwili w Matix to wyjął, gdyby nie on, byłoby pięć cztery.
Nie ma gola!
Naprawdę teraz Iskra robi powróty. Tam, tam co będzie? I tutaj co tutaj się dzieje?
Ej, bije mnie! Bił mnie.
Out.
Faul.
Graj.
Ale to wyszło.
Ale chłopie mnie tam bił. Powinien...
Teraz Danielson. Nie! W ostatniej chwili Matix co on zrobił? Ale...
Tutaj, tutaj wyszła.
Co jest?
Tej kratka.
Dawał. Przecież...
Dotknął?
No no.
Ale po, po dotknąłem.
A.
Eee, panowie, nie bić się.
Ja uderzyłem tylko piłkę, podałem mu.
Teraz tutaj e, rusza Iskra. Iskra tutaj ma...
Tak powoli, ale idzie.
Tak jest.
O, nagle ruszył.
Oj, faul, faul, faul na Matixie zdecydowany.
E, faul, faul.
Żółta kartka dla Danielsona.
Ale on już ma dwie żółte.
Przecież... Ale to Mati też powinien mieć żółtą. Nie miałem
Nie.
Aha, to wy ma...
żółtą!
Aha, to wy macie po jednej żółtej już, dobra.
Czy tutaj będzie gol? I... Ależ gol Matixa!
sześć trzy.
sześć trzy Danielson.
Przecież pchnął mnie. Ale popchnął mnie! Proszę pana!
Nie było żadnej tutaj wymówki Danielsona.
Nie było. No pchnął mnie jak i jest bra gol, no nie no.
Kto
Nie ma
Panie
wybił?
faul.
sędzio. Widać, że za Baniowice. <laughs> Nie, nie, żartuję.
Ej, proszę takiej gestu nie mówić, żółta kartka, do, do szatni zaraz. Jeszcze jedno ostrzeżenie.
No to już są dwie żółte, no.
Nie, jeszcze mu daję szansę, jak jeszcze raz tak zrobi, to mecz będzie porwany.
O! No, sześć cztery.
Gol!
sześć cztery. To jest bardzo ciekawy mecz moim zdaniem. A zwłaszcza gdy jeszcze zostało e, dziesięć minut. Znaczy, no, siedem.
Gol! Gol!
Nie, no nie!
Ej, Daniel by to prawie uratował, ale gol.
Nie.
Już koniec. Chyba nie.
Nie, jeszcze pięć, pięć minut.
I, i tutaj Iskra wybija, broni się!
siedem cztery.
Gol! Gol!
siedem pięć, siedem pięć.
Linia!
Nie, nie, nie.
Nie, nie linia, nie ma linii.
Ej, zaczekajcie! Ej, Banio, zastopuj, zastopuj.
Co? Dają tutaj zawodnicy Iskry na mecz.
Jest siedem pięć, bardzo ciekawy mecz.
Wybita piłka przez Odczankę. Iskra tutaj naprawdę bardzo dużo. E, Mój drugi współpracowniku, który mniej gada oczywiście, pan Jacek. E, Co pan sądzi o dzisiejszym tłumie na tym meczu?
Mhm. No, tłumy są naprawdę wielkie, zwłaszcza że to jest pierwszy mecz Iskry Baniowic, a już jest tak ciekawy, po prostu bardzo dużo się tutaj dzieje.
Tak widać, że jest gol dla Iskry Baniowic! Ultrasi już biorą racę dymne.
osiem pięć.
I to naprawdę pięknie wygląda.
Jeszcze zostały dwie minuty. Dwie minuty.
Dwie minuty do końca meczu. Tutaj protestują, wybita piłka. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Teraz rusza Iskra na dobicie i gol!
A tam nie było faulu wcześniej?
A faul!
Spra- sprawdzamy V A R, sprawdzamy V A R.
Przecież był mnie, przecież mnie walnął. Walnął mnie przecież.
Przecież to ty go walnąłeś! Przecież to ty go walnąłeś!
Przecież on... On mnie walnął, nie dotknąłem go. Ej, Mati, straciłeś serduszko?
Aha.
Nie pamiętam.
Przecież nic nie było.
I sędzia mówi:
No stop, no!
stop gry!
Stop!
Panowie! Zaraz, zaraz, zaraz y, wszyscy pójdziecie do szatni, skończę remisem. Mhm. Pomocniku od waru.
Tak?
Gdzie jest? Yy, no co tutaj widzisz?
No, moim...
Nie no, jest pchnięcie. Jeszcze jest pchnięcie.
No, jest pchnięcie, jest.
No jest, ale takie delikatne, ale jest. Nie ma gola.
Faul, wolny.
Dla Danielsona. Czyli osiem do pięciu.
Jeszcze została minuta. Po tym wolnym chyba będzie ostatnia akcja.
Ostatnia akcja, chociaż jeszcze na honor, żeby kibice Owczanki jest!
No, osiem sześć.
Koniec! Koniec!
osiem sześć, koniec.
Koniec! Kibice Iskry się cieszą! Kibice Iskry się cieszą jeszcze! Yy, dziękujemy za ten mecz. Oj, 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 bitka, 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 po czerwonej, panowie, do szatni! Do szatni, panowie! Po czerwonej! Po czerwonej! Danielson zawieszenie!
Danielson, zawieszenie masz. Czyli następny mecz ja będę grał.
Za...
A czemu on mnie bije? No też powinien mieć zawieszenie.
Proszę! Do szatni, do szatni, do szatni! Jeszcze tak sędziego bić. Żółta kartka czerwona w konsekwencji do szatni.
A czemu Mati nie dostał? Jedno pytanie.
Yy, czekamy na konferencję z zawodnikiem Iskry. Gdzie jest zawodnik Iskry? W szatni. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam po meczu Iskry. Wielkie, wielki sukces Iskry Baniowice. Wygrana z, z starą Owczanką. Co pan sądzi o dzisiejszym meczu?
No, bardzo dobre w zgraniu y, z Is- Iskry Baniowice, ale e, tro, nawet dobrzy byli e, e, rywale, ale nie dorównywali w naszym poziomie.
Dobrze, a tam dla pana trochę tak sędzia yy, tak trochę skręcał te yy, pomysły, że na przykład tam V A R cały czas musiał interweniować.
No oczywiście, oczywiście.
Okej, dobra, dziękuję bardzo. Do, następ- do usłyszenia, do następnego meczu na, na domowym, na domówce.
Do widzenia.
Teraz pójdziemy do szatni gości, w której jest pan Danielson. Nawet go tam nie ma. O, o już jest. Dzień dobry. Dzień, do...
Chcesz sobie wolne postrzelać?
Dzień dobry.
Dzień dobry. Ktoś mnie wyciszy.
E, już tutaj pan słychać. E, jak tam pan sądzi o dzisiejszym zagraniu Owczanki?
Bardzo fajnie. Trochę było dzisiaj słabo, bo miałem kontuzję nogi, ale bardzo dobrze.
Okej. Jak tam pan, dla pana e, do, e, rywale byli dobrzy?
No dobrze, dobrze.
Dobrze, więc
Dobrze. Dziękuję bardzo. Piątkę, proszę.
piątka.
Piątka. Dobrze, dziękuję.
Dziękuję.
Ja się tu poprzebieram.
Ale to był piękny, spędzony.
No, ja już jest dzień w ogóle, ja... Uch, ja całą noc nie spałem, bo oglądałem, znaczy, no, bo komentowałem ten mecz.
Idę szybko.
Ach.
O, dobra, ubieram wszystko. I zjem sobie coś.
Więc co widzowie, dzięki za dzisiejszy film, trzymajcie się i nara.